A co gdyby tak wszystko rzucić i wyjechać w Bieszczady? Albo chociaż pojechać na wycieczkę szkolną. No właśnie, szkoła bez wycieczek, rozmaitych konkursów i eventów to nie szkoła. Wyobraź to sobie, co by się zrobił, gdyby nic ciekawego się nie działo. Pewnie skończyłoby się to tak.
Panowie, wychodzimy.
Jako że w technikum teb Edukacja w Katowicach cały czas coś się dzieje, to nawet nie pomyślisz o wagarach, bo jeszcze ominiecie coś fajnego. Zostań z nami i zobacz, co czeka cię, gdy wybierzesz nasze technikum. Z góry ostrzegamy, że ten odcinek będzie trochę dłuższy, więc niczym do odcinka lekkostronniczych polecamy zrobić sobie kisiel czy herbatę. Mimo że nauka jest ważna, to jeszcze ważniejsze jest budowanie relacji, silnej społeczności i tworzenie wspomnień. Jeśli wybierzesz nudną szkołę, dlatego wybierz technikum TEB i zobacz, co się u nas dzieje.
Toś chłopie przetwór.
Wycieczki. Obawy przed nową klasą i nowymi ludźmi to normalne, że się stresujesz. Naszym pomysłem, aby pozbyć się strachu, są wycieczki integracyjne, na których dobrze się poznacie i spędzicie świetny czas. Poza tym, kto nie lubi wycieczek, to zawsze mnóstwo ciekawych wspomnień. Na przykład, gdy nauczyciel wbije wam do pokoju. Jeśli dalej masz obawy, to zobacz jeden z pierwszych odcinków, gdzie znajdziesz 10 porad, jak odnaleźć się w nowej szkole. Poza wycieczkami organizujemy również inne wyjścia. Wyjścia do kin. Przyjemna i ciekawa forma wyjścia wspólnie z klasą. Zawsze przydaje się taki dzień luzu.
Fun, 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 fun!
Wyjścia do Nospru. Trochę kultury nigdy nikomu nie zaszkodziło. Dzień zwierzaka. To bardzo specjalny dzień, w którym każdy ma możliwość przyprowadzenia do szkoły swojego pupila. Naprawdę słodkie i puchate wydarzenie. Jedno z lepszych w naszej szkole. Odbywają się wtedy różne konkursy ze zwierzakami, między innymi na maskotkę katowickiego Tebu. Dni tematyczne. W roku szkolnym pełno jest różnych dni, podczas których mają miejsce jakieś tematyczne wydarzenia. Dzień z twórczością Krawczyka, czyli tak zwany tebowy bankiecik. Tańce, pociąg przez całą szkołę i masa śmiechu. Dzień dresa. Każdy chciał kiedyś przyjść ubrany do szkoły jak Sebastian spod bloku, odziany w ortalion prawilności i wpuścić trochę więcej luzu w atmosferę szkolną. Hardbas na przerwach, wspólne zdjęcia i masa świetnych pomysłów. To wszystko podczas tego dnia. Tłusty czwartek. Jak to mówią, dzień święty trzeba święcić, dlatego co roku w naszej szkole pojawia się magicznie kilkaset pączków i każdy z uczniów i nauczycieli jest nimi częstowany. Skoro już jesteśmy przy pączkach, to mam do ciebie pytanie. Jak wspomniałem, podczas tłustego czwartku w naszej szkole rozdawaliśmy pączki za darmo. Jestem ciekaw, czy domyślisz się, ile udało nam się ich załatwić. A. 300, B. 230, C. 150 czy D. 350. Spróbuj zapamiętać swoją odpowiedź. Na samym końcu odcinka podamy ci odpowiedni wynik. Jestem ciekaw, czy udało ci się trafić.
Radiowęzeł. Na przerwach korytarze Tebu wypełniają się muzyką. Masz specjalne dedykacje lub chciałbyś czegoś posłuchać? Śmiało. Chętnie przyjmiemy różne dedykacje. U nas żadna przerwa nie jest nudna. Szkolne turnieje sportowe. Tak, w szkole gramy w gry. Ale żeby się nie rozwodzić, to odsyłam cię do osobnego odcinka na temat esportowych eventów, który znajdziesz na naszym kanale lub profilu facebookowym. Zależy, gdzie oglądasz ten odcinek. Konkursy. Liczne konkursy. To u nas codzienność. Za wszystkie masz szansę zgarnąć cenne nagrody. Na przykład gadżety, takie jak koszulki, kubki, 32-gigabajtowe pendrive'y, powerbanki, worki, zeszyty, kable ładujące, długopisy czy smycze. W ramach konkursów możesz również wygrać bony do Galerii Katowickiej o różnej wartości, nawet do 250 zł, które możesz wydać na co ci się podoba. Innymi nagrodami, które możesz zgarnąć, są na przykład podwójne bilety do Multikina.
Nice.
Będziemy Cię również wspierać w Twoich inicjatywach, tak jak dotychczas wspieraliśmy naszych uczniów z kierunku technik reklamy, którzy jakiś czas temu wygrali ogólnopolski konkurs Czas na czyste powietrze, zdobywając nagrodę o wartości około 10 tysięcy złotych, za co pojechali na 5 dni nad morze. Jedna z naszych uczennic, również z kierunku reklamy, zajęła drugie miejsce w ogólnopolskim konkursie na logo zawodu i hasło reklamujące kształcenie w zawodzie. Jeśli chcesz posłuchać więcej o kierunku technik reklamy, nagraliśmy o tym aż dwa osobne filmy. Koniecznie je obejrzyj. Jeśli chcesz się rozwijać, koniecznie wybierz technikum teb Edukacja w Katowicach. Akademię. Jeśli masz zapędy aktorskie, doskonale się tu odnajdziesz. Na naszych akademiach zawsze jest masa śmiechu, więc nie spodziewaj się nudnych prezentacji i recytowania słabych wierszy. U nas nawet to robimy z pompą i rozmachem. Ale obiektem fascynacji były nie tylko nasze koleżanki. Jeśli natomiast lubisz sobie pośpiewać albo grasz na jakimś instrumencie, może dołączysz do naszego amatorskiego chóru. Granie na nerwach się nie liczy. Samorząd szkolny. Ktoś musi czuwać nad tym wszystkim. Od tego właśnie jest szkolny samorząd. Jesteś kreatywny, ambitny i chcesz przyczynić się do rozwoju tej szkoły? Może i ty do niego dołączysz. Szkoła wspiera tych najbardziej ambitnych, więc jeśli ty do takich należysz, a coś czuję, że tak jest, ufundujemy ci wyjazdy na konkursy czy odbiór nagród. Choćby dzięki temu Dawid mógł w Poznaniu odebrać nagrodę za konkurs graficzny. Ja natomiast miałem szansę sprawdzić się w radiu, gdzie następnie jakiś czas pracowałem, a wspólnie byliśmy na przykład w Warszawie, gdzie mieliśmy swoje wystąpienie w ramach akcji Czas na czyste powietrze, a następnie wywiad do radia. Chcesz brać udział w tych wszystkich wydarzeniach? Koniecznie do nas dołącz. Jeśli chcesz się dowiedzieć, jak wyglądają zapisy i proces rekrutacji, koniecznie zobacz pierwszy odcinek z tej serii. Jeśli chcesz zobaczyć, jak wygląda nasza szkoła, możesz obejrzeć wirtualny spacer po naszej szkole, który znajdziesz na facebookowym profilu Technikum teb Edukacja w Katowicach. Już teraz sprawdź poprzednie odcinki z serii Poznaj nas. Zapisz się do Technikum teb Edukacja w Katowicach. Z dobrych źródeł wiem, że możesz to zrobić już teraz, nawet bez wychodzenia z domu. Po szczegóły sprawdź odcinek dotyczący zapisów i rekrutacji lub wejdź na technikum.pl.
Poprawna odpowiedź to D. Samorząd wspólnie z dyrekcją załatwili ogromną liczbę aż 350 pączków. Szły jak ciepłe bułeczki. W tym dniu, poza zwykłym rozdawaniem, urządzaliśmy też różne konkursy związane z jedzeniem słodkości. To nie jedyny konkurs związany z jedzeniem, który odbył się w Tebie. Podczas turnieju esportowego zorganizowaliśmy też konkurs w jedzeniu hot dogów na czas. Zrobiłem ci smaka? Spokojnie. Wystarczy, że dołączysz do naszej społeczności Technikum teb Edukacja w Katowicach, a już żaden konkurs cię nie ominie. Wejdź na technikum.pl, wybierz Katowice i dołącz do nas. Zapisy już trwają.